Jak obcy najechali Ziemię. Jest wieczór po dwudziestej, trzydziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, Ameryka. Zasiadasz sobie z ciepłą herbatą, włączasz swoją ulubioną stację radiową i nagle na powierzchni Marsa zauważono eksplozję. A potem audycja wraca do muzyki z pianina. Ale chwilę później radio informuje, że niedaleko jakiejś wsi rozbił się tajemniczy cylindryczny obiekt, a na miejscu pojawiła się gwardia. Tajemniczy obiekt? Po co tam gwardia? Po czym audycja wraca do muzyki. Zaczynasz się niepokoić i zastanawiasz się, co się tam dzieje. Nagle reporterzy informują, że z obiektu wyłoniły się macki. A potem z tajemniczego obiektu wyszła obca istota. I zaczęła do wszystkich strzelać. A w kilku miejscach w U S A zauważono trójnogie maszyny. Chryste Panie! W radiu C B S trwała właśnie audycja Spektakl przedstawiająca opowieść science fiction Wojna Światów, gdzie dochodzi do inwazji Marsjan na Ziemię. Prowadzący audycję Orson Welles postanowił ją przeprowadzić realistycznie. Na tyle realistycznie, że ci słuchacze, którzy nie słuchali od samego początku, byli bardzo zaniepokojeni. I dzwonili oni przerażeni do radia. Tak? Jezus Maria, wszyscy zginiemy. A w czasie audycji do radia weszło kilku policjantów i dziennikarzy. A prasa wyolbrzymiła zamieszanie i pisała, że w radiu C B S pracują szaleńcy. I że autor, jak i ludzie z radia to jest banda świrów. Późniejsze badania dowiodły, że panika była nad wyraz rozdmuchana, a większość ludzi słuchająca radia była raczej zdziwiona, a nie przestraszona.